Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes. Witam Was bardzo serdecznie w naszym kolejnym odcinku z serii póki co Epoki Lodowcowej. Gramy sobie naszym wiewiórkiem i jak na razie gra jest naprawdę całkiem spoczko. Dziabnijmy sobie je tutaj. A, czyli... A, dobra, okej, bo myślałam, że znowu nie da się tam przejść z powrotem, bo już nieraz mieliśmy taką sytuację, że jak wybrałam jakąś trasę, to już nie dało się wrócić. Ale tutaj widzę, że chyba tym bokiem udałoby nam się przedostać z powrotem. Ej, szczurku. Z tej strony. Tu chyba drzewem będziemy przechodzić, co? Nie? O, widzicie? Znowu jest takie miejsce. Bez sensu. Szkoda, że nie mogę tego teraz zrobić. No ale nic. O kurde, pływające kry. Nie było. Ua. Rozwalmy te żuki. I praktycznie w każdej lokacji jest to takie ukryte miejsce. Muszę to mieć na uwadze. Chodzi na to, że będzie trzeba jeszcze raz wszystko praktycznie przejść, żeby się dostać do tych miejsc, bo one nie zawsze są na samym początku. Albo przy tych checkpointach właśnie. Też już któryś raz właśnie widzę taki motyw, że jest jakiś taki jakby lód. Nie wiem, czy ja mogę cokolwiek z tym robić. No na chwilę obecną na pewno nie. Wygląda, jakbym mogła z tego w jakiś tam sposób skorzystać. Jak to prezentuję dalej, to pokażę. Nie wiem, czy pewne umiejętności nam się odblokują w momencie, kiedy przejdziemy grę. Czy jak to wygląda. Żuki. Teraz. Okej, patrzcie, tu znowu sobie coś wykopać.
A mamy kolejny. Weź mi bez takich kurczę ramach. I jest przejście. Są to takie miejsca, które trzeba zaświecić. A? O, znowu kopczyk. Okej, dobra. Tutaj z kolei ten. A to włożyć, tak? Z tej ciekawości chciałam spróbować. Nie? Ej, komar! O ty kurde. Ej! Ziomek. Bo najlepiej się... Kurde, ale ich tam jest dużo. Tak się zastanawiam, mówię, co tak skrzeczy, kurde. A to bzyczą komary. Ziomek. Bez takich. Co jak co, ale tylko komarów mi tu brakowało. Już się namierzę. Biedy. One tak plują takim czymś. Ja one tak nie chcą się chwycić. Tego mojego rzucania. Ugryzł. Dobra. Że one schodzą na dół. Kopnąć. Ale nic nie ma, więc chodźmy od razu. Prawo, lewo. Każdy etap widzę, że wygląda mniej więcej tak samo, jeśli chodzi... O! Coś z tym zrobić? Chyba nie mam pewności. Chodzi. Kurczę, teraz coraz więcej tych przeciwników widzę. Ale tych komarów to tak mi...
A? Żuki to przynajmniej chodzą po ziemi, można je kopnąć, a z tymi komarami to kurde nie dosyć, że plują mi tutaj jakimiś nie wiadomo czym. I ciężko nie trafić. Jak się tam przedostać? Przefrunąć? Jestem. Ciekawe. Też nie. Faktycznie jeszcze sporo umiejętności przed nami. Pozwolą nam się przedostać w różne miejsca. Ej, zjeżdżalnia? O kurde. To było co najmniej śmieszne. Sympatycznie. Coś nie coś mamy. To wygląda jak jakaś arena. Nie wiem, czy mi się to podoba. Umiejętność kupujemy. Gra jest. Zawsze lubiłam epokę lodowcową. I sentyment pozostał. Ej, to ty nosorożce. O kurde. A, może on mi to otworzy. Nice. Pan? Ty ziomek, weź. To za wariat. Ej, nic nie widzę.
Jak go wkurzyć, żeby on w to uderzył? To jest głupia kamera. Kurde, jeszcze mnie zabije, bez sensu. Wydaje mi się, że muszę albo go pokonać, albo sprawić, żeby on w to uderzył. Chociaż jeszcze jest ten drugi, więc polega na tym. Faktycznie powinnam go teraz tutaj dziabnąć. A ten drugi jeszcze mi to otworzy. Ej, czemu jest blokadka? A. Wygląda, jakby chciał tu uderzyć teraz. No dajesz, byczku. Dobra. Daję ci drugiego. Dać jeszcze jakieś serduszko. Nie, o kurde. Nie powiem, że nie. Że. A, dobra, on też chce tutaj uderzyć, widzę. Dobra. Weź idź sobie. Ej, nie mogę w niego strzelać znowu. Ma blokadę. Ziomek. Ocknij. Dobra, szybko. Okej. I dajesz, laleczko. Mamy to. Jedna. 6 odblokowanych. I tak to można. Ja słyszę komary.
Przestań we mnie pluć. Ej. No, chodź tutaj. A, bo jeszcze przecież mam ten skaczące uderzenie. Dobra. Mamy to. To teraz do góry. Elegancko udało nam się ukończyć kolejny poziom. No dobrze, moi kochani, tym samym będzie również to koniec naszego dzisiejszego odcinka. Oczywiście jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami i tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!